Hejka widzowie, dzień zaczyna się wcześniej niż myślisz. Nawet zanim słońce wstanie. Moje kotki już wiedzą, że zaraz będzie nowy poranek. Psotka przeciąga się pierwsza. Wstaje z łóżka, ziewa, jakby właśnie wróciła z dalekiej podróży przez sny. Patrzy na mnie i mruczy. No, czas wstać, człowieku. Czekają nas ważne sprawy. Mruczek zawsze udaje, że jeszcze śpi, ale ja wiem, że nie śpi. Czeka, aż podejdę, pogłaszczę go po łapce i powiem: dzień dobry, mały królu poduszek. Gwiazdeczka, ach, gwiazdeczka. Ona rano lubi patrzeć przez okno, jakby pytała, czy dzisiaj coś się zmieniło? Czy świat wygląda inaczej niż wczoraj? I może właśnie to lubię w niej najbardziej. Jest ciekawska, ale spokojna, jakby rozumiała więcej niż pokazuje. A gdzie Brown? Brown to tajemnica. On nie musi być widoczny, żeby być ważny. Czasem wystarczy wiedzieć, że jest i że kiedyś znów się pojawi w moim kadrze, choćby tylko na chwilę. W sercu. Śniadanie? No jasne. Każdy ma swoje miejsce. Psotka je powoli. Gwiazdeczka szybko. Mruczek udaje, że nie jest głodny, ale po chwili podchodzi i je. A ja tylko patrzę i myślę, że to są takie małe rytuały i że właśnie w nich jest magia. Potem chwila zabawy, albo nie, może drzemka, bo koty nie pytają, czy wypada. Robią to, co czują i może właśnie dlatego są takie wolne. Czasem myślę, że uczę się od nich więcej niż od ludzi, bo kot nie mówi, ale wszystko pokazuje oczami. Kot nie narzeka, tylko znika, kiedy ma dość. I zawsze wraca, kiedy poczuje, że ktoś czeka. Popołudnie mija leniwie, Psotka układa się na moich kolanach. Mruczek zasypia obok, a ja wtedy czuję, że niczego mi nie brakuje. Że nawet jeśli świat czasem gubi sens, to koty zawsze go odnajdą. Wieczorem Gwiazdka znów patrzy przez okno. Może szuka gwiazd? Może wypatruje snu? A ja siedzę i szepczę. Dziękuję wam, że jesteście.
Koty nie muszą mówić, żeby mówić wszystko. A ja nie muszę ich pokazywać, żeby o nich opowiadać. Ten film to tylko czarny ekran, ale może właśnie dzięki temu możesz je zobaczyć oczami wyobraźni. Psotka, Gwiazdka, Mruczek i Brown, który też tu jest, po cichu. Mój świat z kotami jest pełniejszy, a jeśli masz kota, to na pewno wiesz, co czuję. Dziękuję, że słuchałeś, słuchałaś. A teraz idź pogłaskać swojego kota. Albo przynajmniej o nim pomyśl, bo koty zawsze to czują. Dajcie subskrypcję i lajka. Z góry dzięki.